Dzień dobry moi kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd butów i torebek. Słuchajcie, za mną w studio naprawdę cała masa butów i torebek i uwaga. Ja generalnie mam bardzo dużo butów, naprawdę bardzo dużo butów. Uwielbiam kupować buty i mam dużo butów i takich zimowych, i letnich i nie będę Wam ich wszystkich tutaj pokazywać, bo ten film po prostu trwałby za długo. Stwierdziłam, że skupię się na butach, które lubię, których chodzę najczęściej, które chcę Wam polecić i będą to buty głównie jesienno-zimowe, ale też trochę wiosennych. Nie miałam pojęcia, czy nagrać ten film jeszcze z zimówkami, czy już bardziej pójść w kierunku wiosny, ale stwierdziłam, że to jest dobry moment teraz, jak jest już końcówka zimy, żeby kupić sobie zimowe buty na wyprzedaży. Z uwagi na fakt, że to nie są jakieś świeże zakupy, tylko pokazuję Wam po prostu moją kolekcję, <laughs> kilkuletnią kolekcję, no to nie będę tutaj podawała Wam linków, ale podam Wam nazwy modeli. Ja na pewno chcę Wam powiedzieć z takich kwestii praktycznych, jak wyglądają moje torebki od środka, z których jestem najbardziej zadowolona. Przejdziemy sobie od najdroższej do najtańszej albo odwrotnie i to samo zrobimy z butami. Jestem bardzo ciekawa wniosków po tym filmie, bo na pewno jakieś nasuną mi się do głowy. Nigdy w ogóle nie robiłam takiego przeglądu, także sama jestem ciekawa, co z tego wyjdzie. Nie przedłużam, kochani, zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy, kochani, od torebek. Stwierdziłam, że o torebki mam całą masę pytań. W ogóle odkąd chodzę i mam torebki Jacquemusa, bardzo dużo dziewczyn pisze do mnie na Instagramie, czy ja te torebki polecam, czy one są pojemne i tak dalej. Ja w ogóle bardzo, naprawdę bardzo lubię tę markę i podoba mi się właściwie wszystko. Torebki podobają mi się bardzo, podobają mi się bardzo dodatki, mam też wełniane dwa szaliki, czapkę, bardzo podobają mi się też niektóre ubrania. To jest model Le Grand Bambino. No i teraz uwaga, najczęściej pytacie mnie o wielkość tej torebki. Ja lubię małe torebki, ja nie lubię dużych torebek. Jeżeli mam mieć torebkę, to chcę, żeby ona była bardzo mała i poręczna, albo już jak mam wybrać większą, no to wolę taką dużą, dużą. Porównuję, słuchajcie, do mojej głowy. Ta torebka jak na małą torebkę uważam, że jest dosyć duża. Te modele w ogóle z Jacquemusa, te takie najmniejsze, one są bardzo małe, do nich nawet do niektórych nie zmieścicie telefonu. Także zawsze przed podjęciem decyzji, jeżeli nie jesteście w stanie po zdjęciu tego zweryfikować, to po prostu zobaczcie sobie wymiary i nawet sobie na kartce po prostu A4 odmierzcie i zobaczcie, jakiej ta torebka będzie wielkości. Zmieści się do niej na spokojnie telefon. Ja akurat tu mam jakieś jeszcze dwa błyszczyki. No, zmieści się do niej telefon, klucze, chusteczki, pomadka, nie wiem, jakieś małe lustereczko. No naprawdę ona jest całkiem pojemna. Lubię bardzo w niej to, że jak odepniemy te dłuższe rączki, to mogę ją wziąć tak i wtedy ona wygląda bardzo ładnie, elegancko. A jak sobie ją założę tak na ramię, to pasuje do wszystkiego. W ogóle Za to też bardzo lubię tę markę, że nie jest po pierwsze przaśna, po drugie, że logowania są bardzo subtelne, po trzecie, że ten design jest genialny w swojej prostocie. One po prostu torebki pasują do wszystkiego i możecie założyć ją zarówno do takich bardzo eleganckich stylizacji, jak i do totalnie sportowych, dresowych, jeansów, no naprawdę do wszystkiego. Ja mam trzy torebki tej marki. Ta jest na pewno największa i najbardziej praktyczna. Jeżeli lubicie torebki, które będą praktyczne, bo potrzebujecie zabierać ze sobą więcej rzeczy niż ja. Ja serio, ja noszę w torebce telefon, pomadkę i tyle. Natomiast dla osób, które potrzebują do torebki włożyć więcej rzeczy, to spokojnie wydaje mi się, że ten model Grand Bambino będzie ok. Ja wszystkie moje torebki, w ogóle wszystkie rzeczy zamawiam bezpośrednio na stronie producenta. Na stronie macie wszystkie kolory dostępne, no po prostu zawsze tam było to, co ja chciałam, a na tych wszystkich innych stronach nie. Na przykład jak wtedy Juri mi kupował tę torebkę, to właśnie jej w kolorze czarnym nie było nigdzie, ona wszędzie była wyprzedana, a na ich stronie była dostępna. Ta torebka kosztowała około 4000 zł. Te ceny się wahają w zależności właśnie od tego, na jaki kolor jest popyt w danym momencie, także warto sobie wszędzie sprawdzać. Teraz sprawdziłam dokładnie ten model na Farfetchu kosztuje 3900. Uważam, że jest to torebka warta swojej ceny. Ja tę torebkę już trochę mam i naprawdę nie ma ona żadnych śladów użytkowania, a też nie chucham na nią i nie dmucham, tylko po prostu normalnie jej użytkuję. Czyli czasami wyląduje gdzieś tam z tyłu w samochodzie, Edek mi ją zrzuci z kanapy i tak dalej, więc to też nie jest tak, że ja po prostu na te torebki moje czy buty chucham i dmucham i uważam. Nawet tutaj przy wszystkich tych rogach wszystko jest idealnie. Wygląda jak nówka sztuka po prostu ta torebka. Jeżeli chodzi też o zapięcia tutaj, tak samo wszystko wygląda naprawdę ładnie. Oczywiście są jakieś takie minimalne ryski, ale to w ogóle nie jest widoczne gołym okiem. Ja wzięłam ją teraz po prostu z szuflady. Myślę, że jakbym ją sobie ładnie wyczyściła i wypolerowała, no to naprawdę wyglądałaby jak nówka sztuka, a chodzę w niej dosyć często, była na wyjazdach ze mną, nie oszczędzam jej generalnie i naprawdę bardzo lubię ten model. Uważam, że jest to torebka warta swojej ceny, uważam, że skóra, z której jest wykonana, jest to bardzo porządna skóra. I jeżeli myślałyście o zakupie właśnie torebki w tym budżecie, uważam, że to jest najlepszy wybór w takim budżecie, naprawdę. Wydaje mi się również, że ten model Grand Bambino jest taki najbardziej uniwersalny i dla największej ilości osób to właśnie będzie ten model, który będzie pasować. Ja osobiście wolę Grand Chiquito, ale to jest naprawdę <laughs> bardzo mała torebka i to jest taka moja bardzo subiektywna opinia, bo ja po prostu, tak jak powiedziałam, nie lubię zbyt dużych torebek i do torebki wkładam tylko telefon i pomadkę, więc mi na przykład ten model w zupełności wystarcza i bardzo mi się on podoba, więc może płynnie do niego szybko przejdę. Bardzo mi się podoba ta rączka z przodu.
Według mnie ten model jest taki bardziej modowy. Ta czarna torebka Grand Bambino, ona jest taka bardzo neutralna, natomiast ta torebka moim zdaniem naprawdę może dodać charakteru stylizacji. Ona już jest taka bardziej określona, bardziej charakterystyczna, jest też mniejsza i oczywiście tutaj tak samo można ją nosić w ten sposób, ale ja mam do niej również długi pasek i te paski są w zestawie. Co się zmieści do tej torebki? No nie za wiele, no zmieści się tutaj telefon i tyle, i nic więcej. Wsadzam tutaj telefon, no i może jakaś mała pomadka i karta do bankomatu. Mam jeszcze gumę do żucia i jakiś paragon. Co ja tam kupowałam? No nieważne. Może ja troszeczkę przesadzam, może się tutaj zmieści więcej, no ale generalnie to jest torebka na telefon. Ale jest niezwykle urocza i ja naprawdę ją uwielbiam, bardzo często noszę ją latem. Chętnie zostałabym posiadaczką jeszcze takiej jednej w innym kolorze, może w jakimś takim bardziej żywym albo nudziakowym. Jeżeli chodzi o ten model, to tutaj ceny, z tego co kojarzę, wahają się około 3000 zł. Ja w ogóle chyba tę torebkę kupiłam sobie stacjonarnie w Vitkacu i chyba bym jej nie zamówiła, gdybym jej nie zobaczyła na żywo, bo na zdjęciach wydawała mi się ona zdecydowanie mniej atrakcyjna, a jak zobaczyłam ją na żywo, no to po prostu się w niej zakochałam i stwierdziłam, że musi być moja. Znowu, słuchajcie, zrobię porównanie do głowy. Do głowy albo do ręki. No jest mała, no nie ma się co oszukiwać, to nie będzie torebka dla każdego, ale jest przeurocza. To był model Le Chiquito Long w kolorze białym, a teraz chciałam Wam pokazać torebkę, którą uwielbiam nosić wiosna-lato. Na zimę ten kolor jest dla mnie troszeczkę zbyt żywy, chociaż może do jakiejś stylizacji, no nie wiem, w tym roku nie miałam jej w ogóle ani razu zimą, ale to jest piękna torebka, którą uwielbiam. Naprawdę uwielbiam ją nosić latem. Ma swoje wady, zaraz Wam powiem, bo też uważam, że nie będzie to model dla każdego. On generalnie jest chyba jeszcze mniejszy od Le Chiquito Long. Tutaj oczywiście zakochałam się w tym kolorze, bardzo mi się on spodobał i to dlatego w ogóle zwróciłam na tę torebkę uwagę. I ją nosimy w ten sposób, nie da się jej założyć w żaden inny sposób. I dlatego mówię, że to nie będzie torebka dla każdego, bo po pierwsze, w sytuacji, w której założycie coś śliskiego, czyli na przykład jakąś koszulę, która będzie taka jedwabna, satynowa i tak dalej, to Wam zaraz zleci. To jest torebka nie do wszystkich stylizacji i to jest torebka nie na cały dzień, żeby było Wam wygodnie, tylko to jest torebka, która po prostu bardzo ładnie wygląda. Ja nauczyłam się jakoś tak ją nosić, że ona mi tak właściwie bardzo nie spada, no ale uczciwie Wam mówię, że nie jest to najpraktyczniejsza torebka, jaką mam. Jest przepiękna, uważam, że totalnie robi robotę, nawet w prostej stylizacji. Uważam, że ten kolor jest w ogóle piękny i mi się bardzo w ogóle podobało, kiedyś wystylizowałam tę torebkę z moim brązowym setem i białymi butami. To jest naprawdę przepiękny kolor i można nim super przełamać stonowaną stylizację. I mi się niezwykle podoba ten szeroki pas. Okej, to może nie jest jakiś super praktyczny czy wygodny, ale to wygląda po prostu świetnie. Mimo tego, że ten pasek nie będzie wygodny dla każdego, to uważam, że to po prostu bardzo dobrze wygląda i Podoba mi się też to, że to jest taka malutka torebka, a przez ten szeroki pasek ona jest bardzo widoczna i zauważalna. I jeszcze właśnie w tym kolorze, no super po prostu przełamanie stylizacji, która na przykład jest w jednym kolorze i właśnie zakładamy taką torebkę. Cena tej torebki to jest również około 3000 zł. Czasami one są nawet po 2800 czy coś takiego, ale to już trzeba po prostu śledzić. Znowu porównanie do głowy, taki kolejny malutki słodziaczek i to jest moja trzecia torebka marki Jacquemus i bardzo lubię tę markę. Nic mi się z tymi torebkami nie dzieje, zobaczcie, one wszystkie wyglądają naprawdę jak nowe. Ta ma w ogóle tutaj też bardzo fajne zapięcie. Jeżeli miałabym wybrać taką, która będzie najbardziej praktyczna, to na pewno będzie to model Grand Bambino, a jeżeli miałabym wybrać taką, w której chodzę najczęściej, to jest pewnie to ta biała, czyli Le Chiquito Long. Te torebki można też często kupić z drugiej ręki. Sprawdzajcie sobie na Vinted. Rzadko oczywiście się zdarzy, że będzie to kolor czarny czy biały, ale ja nawet kiedyś widziałam po 2,5 tysiąca te torebki w jakichś takich właśnie mocniejszych kolorach. No ale oczywiście zawsze weryfikujcie, czy są to torebki oryginalne. Ja zawsze myślałam, że na Vinted nie da się sprzedać podróby, ale da się sprzedać podróby i można sobie te wszystkie dowody zakupu, które się tam wrzuca, no po prostu jakoś sfałszować, bo coraz częściej właśnie słyszę o tym, że na Vinted ludzie sprzedają podróbki, więc zawsze po prostu bądźcie czujne. Idziemy dalej i dalej zmienimy trochę klimat, dlatego że chcę Wam powiedzieć o torebkach marki Lobos, naszej polskiej marki. Butik znajduje się na ulicy Mokotowskiej i ja pierwszą torebkę Lobosa kupiłam sobie kilka lat temu. Teraz oddałam w ogóle tę torebkę mojej mamie. I również ona była w stanie idealnym. To jest tak porządna i gruba skóra, że moim zdaniem te torebki są nie do zajechania. Mają naprawdę piękny design, bardzo taki spójny teraz z moim stylem. I jak weszłam do nich, słuchajcie, do butiku, to podobały mi się właściwie wszystkie torebki. Ogólnie uważam, że jeżeli mamy budżet powiedzmy 1000 zł na skórzaną torebkę, to warto wybierać polskie marki. Mamy naprawdę dużo super polskich marek. Duck Bags na przykład, również jakościowo genialne torebki, zresztą robiłam kiedyś z nimi swoją kolekcję. Mi osobiście teraz nie do końca podoba się ten styl. Mój styl po prostu też się zmienił bardzo na przestrzeni ostatnich 2 lat, ale jeżeli chodzi o jakość, to te torebki są naprawdę świetne. Jeżeli chodzi o Lobosa, mam teraz dwie torebki, których używam. Trzecia jest u mojej mamy. No i znowu zaczynamy od maleństwa. To jest model Capri Mini. Kurczę, muszę Wam powiedzieć, że tak lubię tę torebkę. Ona jest tak malutka. Tutaj to już w ogóle się mieści tylko telefon. Podoba mi się też zamknięcie na magnes. Podoba mi się również faktura tej skóry, dlatego że jest taka delikatnie groszkowa. Mamy tutaj do zestawu taki pasek. Ja sobie jeszcze dokupiłam inny, który jest na dole. Ogólnie możecie właśnie sobie dokupić do tych torebek też taki pasek. On jest chyba bodajże z żywicy i to też wygląda super. Ja w ogóle tę torebkę kupiłam w bardzo dobrej cenie, dlatego że akurat tego dnia był jakiś kod rabatowy z jakiejś okazji i po prostu skorzystałam z tego kodu i ona chyba mnie kosztowała 500 zł albo 600 zł. Natomiast poprzedni model, który miałam, kupiłam już w cenie regularnej. On kosztował coś około 1000 i tak jak Wam powiedziałam, tę torebkę wcześniejszą oddałam mojej mamie i ona była w stanie idealnym mimo mojego ciągłego użytkowania. Mam też drugą torebkę Lobosa. Naprawdę jest tak piękna, uwielbiam. To jest torebka, którą dostałam w prezencie od marki Lobos. To jest model Como. Piękna nazwa, piękna torebka. Tutaj do tego modelu zmieści się już troszeczkę więcej, ale nadal jest to malutka torebka. Zobaczcie w ogóle, jak ona się zamyka. Ona się zamyka w ten sposób. Widzicie? Nie mamy tutaj suwaka, tylko właśnie takie zamknięcie i ja uważam, że to jest super, bo jest to po prostu bardzo wygodne. Co my tu zmieścimy, dziewczyny? Zmieścimy tutaj telefon. Proszę bardzo. No i kurde, to jest cały czas ten sam case, co wszystkie moje torebki. <laughs> Czyli zmieścimy tutaj telefon, pomadkę i klucze. Zobaczcie w ogóle, jak ona ślicznie wygląda. Tak, ja sobie teraz odczepiłam od niej tą długą rączkę, bo nagrywałam jakąś rolkę stylizacyjną i właśnie wzięłam sobie wtedy ją tak, bo uważam, że w ogóle ona wygląda tak przeuroczo. I znowu tutaj lubię to, że mogę odpiąć od niej dłuższy pasek. Jak wezmę ją w ten sposób, to ona staje się bardziej elegancka. Bardzo polecam Wam torebki tej marki. Jestem szczęśliwą posiadaczką dwóch, byłam trzech, poszła w dobre ręce. Ja w ogóle bardzo lubię oddawać rzeczy i zawsze jak na przykład coś tam mi się już znudzi albo stwierdzę, że to nie mój kolor, to daję albo przyjaciółkom, albo mamie i fajnie, jak te rzeczy mają drugie życie. Szczególnie jak są to produkty dobrej jakości, które wyglądają cały czas, jakby były nowe. Tutaj jeszcze pokażę Wam z bliska skórę, ponieważ ona jest już gładka. Czasem dostaję takie pytanie na Instagramie: Ewa, jaką torebkę polecisz do 1500 zł, czy tam do 2000 zł? Ja w takim budżecie totalnie wybieram polskie marki. Uważam, że one jakościowo niczym się nie różnią od nawet tych torebek za 4000 czy 5000 zł. Naprawdę one są super jakości i mają przepiękny design. Marek polskich z torebkami kilka mamy. Swego czasu bardzo popularne były torebki Chylak. Nigdy nie miałam i nigdy nawet nie miałam chęci mieć, ale to właśnie dlatego, że mieli ją dosłownie wszyscy. Jeżeli chciałybyście zobaczyć te torebki na żywo, to jest butik na Mokotowskim. Malutki, ale można sobie dotknąć, zobaczyć, jak to wygląda, kolory i tak dalej. Także bardzo, bardzo Wam polecam. Butik w ogóle jest tuż obok pięknych butów Wandy Nowak, więc nie grozi to delikatnym uszczerbkiem na naszym portfelu wizyta tam, ale uważam, że warto. Zostały mi jeszcze dwie torebki i chyba to są moje najdroższe torebki w mojej całej kolekcji. Mam tutaj Białą Balenciagę i takiego tote'a Givenchy. I co ja Wam mogę, dziewczyny, powiedzieć? Tę torebkę kupiłam pod wpływem emocji w ciąży. Dwa razy już próbowałam ją sprzedać, ale potem kasowałam to ogłoszenie, bo stwierdziłam, że jednak ją lubię, jest piękna. Mam z nią taki love-hate relationship, naprawdę. I czasami w niej chodzę, a czasami w ogóle w niej nie chodzę. I kilka miesięcy jest w szafie i jest taka biedna i smutna w tej szafie sama, nie noszona przeze mnie. Ale nie umiem się z nią rozstać i jednak stwierdzam, że chyba się jednak kochamy, no. Bardzo mi się w tej torebce spodobała ta skóra. Ona jest po prostu tak miękka i tak jak ja nie jestem w ogóle fanką skóry takiej kroko, to ta mi się bardzo podoba. I uważam, że ta torebka jest zupełnie inna niż wszystkie. Jest taka bardzo, bardzo oryginalna. Jest duża. Ma tutaj pasek, który możecie założyć w ten sposób na ramię. Ja tak najczęściej ją noszę. Ale ma też długi pasek w środku, który... A nie, ja w ogóle odczepiłam ten drugi długi pasek. No ale do niej generalnie też jest taki długi pasek, że możecie sobie ją założyć przez ramię, ale mi się nie do końca podoba, jak to wygląda, bo uważam, że to jest za duża torebka, żeby nosić ją przez ramię. W środku mamy jeszcze mniejszą kieszonkę na jakieś karty, dokumenty, klucze, co tam chcecie. Ona jest przyczepiona w ten sposób. I co? Podoba mi się w niej to, że jest biała, a obicia ma srebrne. Jednak większość moich torebek ma złote obicia, a tutaj mam srebrne, także ta torebka często jest przeze mnie noszona, jak mam srebrną biżuterię. Podoba mi się też dyskretne i delikatne logowanie. Podoba mi się bardzo ta skóra. Może nie do końca siedzi mi ten fason. Nie wiem, słuchajcie. Ja w ciąży ogólnie miałam dziwny gust. Mi się bardzo wszystko pozmieniało w ciąży. W ogóle lubiłam jeść inne rzeczy, podobały mi się inne zapachy, no po prostu wszystko mi się inne podobało, a większość rzeczy to w ogóle mi się nie podobała. Ostatnio o tym myślałam i stwierdziłam, że nie sprzedam tej torebki, chociażby z uwagi na fakt, że mam bardzo miłe wspomnienia z momentem, w którym ją kupiłam. Poza tym jednak ją zakładam. Może nie tak często jak inne, ale może mi się odmieni. Nie ma ona właściwie żadnych śladów użytkowania, jest jak nówka sztuka. Bardzo mięciutka skórka, wygodna, pojemna. Lubię ją, czy bym sobie ją kupiła drugi raz? Podejrzewam, że nie. Ona kosztowała coś koło 5000 zł. Ja ją w ogóle kupiłam stacjonarnie we Włoszech. Nie jest to na pewno torebka, którą noszę na co dzień, ale noszę ją i no nie wiem, coś tam czuję do niej. Lubię ją. Lubię i nienawidzę. No mówię Wam, to jest love-hate relationship. Moja jedyna duża torebka, moja jedyna nieskórzana torebka i moja właściwie jedyna rzecz z tak dużym i hardkorowym logowaniem. Nie jestem fanką takich logowań, ale akurat jeżeli chodzi o tę torebkę, to mi się to podoba. Nie wiem dlaczego, w ogóle ta torebka mi się strasznie podobała. Tak po prostu coś do niej poczułam. Uważam, że płacenie tyle pieniędzy za torebkę, która nie jest ze skóry, nie było mądre. No ale dostałam w prezencie od męża, który usilnie bardzo chciał kupić mi torebkę.
I powiem Wam, że nawet byliśmy w Vitkacu i oglądałam te torebki, ale na mnie żadna z torebek, które tam były, nie zrobiła jakiegoś większego wrażenia. Ja po prostu mam tak, że uważam, że jeżeli ja mam zapłacić tyle pieniędzy za torebkę, to naprawdę chcę, żeby to była torebka, którą zobaczę i powiem wow. Żadna z tych torebek dla mnie taka nie była. Ja cały czas zmieniam ISO, bo za oknem robi się już <laughs> coraz ciemniej i widzę, że w podglądzie, że faktycznie jest dosyć ciemno, ale mam nadzieję, że zdążę jeszcze zanim zajdzie słonko. Dobra, będę mówiła już szybko. Bardzo lubię tę torebkę. Noszę ją dosyć często, jest bardzo praktyczna. Podoba mi się na maksa jej kolor. Ja już Wam mówiłam ostatnio, że mam fazę na takie kolory. Bardzo podoba mi się jej wykończenie i to, jak pięknie są tutaj zrobione wszystkie detale. Przepiękne wykończenie, naprawdę piękne. Dzięki temu też, jak ją stawiam, to ona się tutaj tak bardzo nie niszczy. Tak samo naprawdę bardzo ładnie wykończony jest tutaj ten pasek. Czy te obszycia tutaj, no uważam, że jest ona naprawdę dobrze wykonana. Ona się nie zapina w środku i ma tylko taką jedną kieszonkę również nie zapinaną. To właściwie myślę, że jest trochę jej minus. Fajnie by było, gdyby ona była w środku na suwak, albo chociaż żeby w niej była w środku kieszonka na suwak. Tego mi trochę w tej torebce brakuje. No ale jest bardzo pojemna, jest uważam bardzo ładna. Nie wiem, dlaczego ona mi się tak spodobała, bo tak jak Wam powiedziałam, to jest w ogóle moja jedyna rzecz z takim dużym lokowaniem. Ale no nie wiem, coś po prostu miała w sobie i stwierdziłam, że ją chcę. Inaczej, pewnie gdybym sama sobie ją miała kupować, to bym sobie jej nie kupiła, ale Juri na mnie dosyć mocno naciskał, bo bardzo chciał mi po prostu kupić torebkę, więc skoro bardzo chciał, to powiedziałam, że chcę taką. Szkoda, że w tej cenie nie jest tutaj więcej skóry i szkoda, że w tej cenie nie ma suwaczka w środku i tak dalej, ale pasuje do wielu rzeczy, czuję się w niej fajnie, jest pojemna, jest duża i jest bardzo ładna moim zdaniem. Ile ta torebka kosztowała, to ja Wam powiem, że ja nawet nie wiem, wiecie? Ale zaraz to sprawdzimy. Miałam nagrać przegląd butów i torebek, ale to będzie chyba tylko przegląd torebek, bo ja widzę, ile ja już gadam i wydaje mi się, że moja kolekcja butów jest zbyt duża, żeby połączyć ten film. No nie wiem, dobra, zobaczymy, ile ona kosztuje. W ogóle to ta moja torebka też jest w kolorze szarym i uważam, że jest piękna, naprawdę piękna. To jest model G-Tote Medium. Widzę, że ceny tej torebki się wahają i w zależności od miejsca te ceny są różne. Na stronie Givenchy, czyli bezpośrednio, ten model to jest model Medium G-Tote w kolorze Dark Khaki. Kosztuje 5650 zł. No uważam, że to jest na maksa dużo jak na taką torebkę. Nie będę Wam ściemniać. Dla mnie to jest bardzo dużo.
Szczególnie, że ta torebka nie jest skórzana. No tutaj ewidentnie płacimy za markę i za detale. Ja osobiście nie mam z tym problemu, żeby zapłacić więcej tylko dlatego, że coś jest danej marki, bo uważam, że projektant naprawdę ciężko pracował na to, żeby być taką marką i nie bez powodu nią jest, i nie bez powodu każdy ją zna, i nie bez powodu wiele osób chce mieć te rzeczy. Więc za taką renomę marki ja nie mam żadnego problemu, żeby zapłacić, ale lubię, jak idzie za tym jakość. Przeglądam sobie teraz jeszcze i widzę, że na przykład na Farfetchu w innym kolorze ona jest za 3900. Pewnie da się ją znaleźć taniej, ja Wam podałam cenę bezpośrednio ze strony Givenchy. Słuchajcie, ja nie nagrywam dzisiaj tych butów, bo to jest bez sensu, bo ja mam butów bardzo dużo. No chyba nagram dla Was te buty już po naszym powrocie, dlatego że my generalnie dzisiaj w nocy mamy samolot i wylatujemy. Więc myślę, że przegląd butów będzie i mogę nagrać dla Was jeszcze przegląd moich wszystkich kurtek i takie mierzymy. Dajcie znać, czy Was bardziej interesują nadal zimowe, bo na przykład chcecie upolować na wyprzedaży zimowe, czy bardziej takie przejścióweczki już gdzieś tam bardziej wiosenno, jesienno i tak dalej. No nie wiem, dajcie znaka, dziewczyny. Mam nadzieję, że mój przegląd torebek Wam się podobał. Ja nie mam zbyt wielu torebek, nie mam jakiejś super pokaźnej kolekcji, mam zdecydowanie więcej butów niż torebek. Natomiast pokazałam Wam też tylko te, w których chodzę na co dzień teraz. Część torebek, które mam na przykład schowane, bo gdzieś tam czuję, że to już nie jest do końca mój styl, ale właśnie są skórzane, ładne, z Daga w ogóle mam takie torebki i może do nich wrócę, bo wiecie, no mi się na przykład styl zmienia i widzę, że z roku na rok robi się coraz bardziej ten mój styl taki spokojny i stonowany, ale też jednocześnie czasami wracam do rzeczy sprzed kilku lat i one mi się zaczynają podobać na nowo. No więc zobaczymy, może w tym wypadku również tak będzie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tych modeli, to piszcie śmiało komentarze, będę Wam odpowiadać. A tymczasem lecę się <laughs> pakować na wyjazd, buziaczki. Całuję Was bardzo mocno. Do zobaczenia, kochane, w kolejnych filmach. Pa!